Hejka kochani, dzisiaj zobaczycie, jak wygląda moja wakacyjna rutyna po powrocie z obozu. Zostawcie łapki w górę i zaczynamy!
Hejo, zrobicie kolację? O, śpi jak niemowlę. Ten obóz musiał ją nieźle wymęczyć.
I co, dowiedziałaś się czegoś?
Niestety nie, po kąpieli od razu poszła spać.
A szkoda, będziemy musieli zaczekać do jutra.
No, nie mogę się doczekać, aż opowie nam, jak było na obozie. Strasznie się stęskniłam.
Mam nadzieję, że nie robiła na obozie takich głupot jak ja.
To znaczy?
Opowiadałem ci, jak kiedyś na obozie wypożyczyliśmy z zoo nosorożca i udawaliśmy, że jest jednorożcem?
Jak to wypożyczyliście z nosorożca?
Dokładnie to samo pytanie zadała nam kierowniczka obozu, gdy przyprowadziliśmy go na dyskotekę.
Co? To chyba jakiś żart.
No żart byłby śmieszny, gdyby nie ugryzł kierowniczki.
Co takiego?
A to jej wina, niepotrzebnie zaczęła krzyczeć i go wystraszyła.
Wolę nie pytać, co się działo potem.
Następnego dnia.
Już 7:00? Obozowiczka Sara melduje się.
Jejku, dziecko, o co ci chodzi? Co ty wyprawiasz?
No jak to? Melduje się na zbiórce.
Jakiej zbiórce?
O, sorki, przez ostatnie 10 dni musieliśmy się meldować na zbiórce i widocznie jeszcze się nie odzwyczaiłam.
No to się może odzwyczaj, bo jest 7 rano.
Ale jak się zacznie rok szkolny, to będziesz mogła wrócić do tego zwyczaju.
Sorki.
Ach, zaczynam żałować, że wczoraj grałem do późna na konsoli.
Postarajmy się jeszcze zasnąć.
Aha. Co ty wyprawiasz, Sara? Wyłącz to!
Co, tato? Mówiłeś coś?
Co ty robisz z tym odkurzaczem?
Jest 7:10, sprzątanie pokoi.
O czym ty mówisz?
No, codziennie rano o 7:10 na obozie sprzątamy pokoje.
Kochanie, ale ty już nie jesteś na obozie.
A, sorki, to takie przyzwyczajenie.
Chyba już nie zasnę.
Ja też.
No wreszcie jesteście. Kiedy się otworzy bufet?
Jaki znowu bufet?
No śniadaniowy, umieram z głodu.
No to otwórz sobie lodówkę i sobie coś weź.
To mogę sobie sama wybrać, co chcę zjeść? Na obozie codziennie dostawaliśmy suchy chleb z jakąś szarą papką.
Z szarą papką? Co w niej było?
Ponoć dużo białka. Patrz, jak urosły mi bicki.
<laughs> Dobra, zaraz coś ci przygotuję.
Tylko coś bez białka.
Dość tego!
Co ty wyprawiasz? Przecież wiesz, że zapomniałem kodu do tego sejfu.
Na stołówce nie wolno się bawić telefonami.
Sara, nie jesteśmy na stołówce.
Sorry, ale zasady to zasady.
Ale przecież tu nie ma żadnych zasad.
No właśnie, zauważyłam u was poważny brak dyscypliny. Pora to zmienić.
Rany, na jaki obóz ty ją wysłałaś?
Nie pamiętam, ale miał w nazwie słowo chill. Powinna wrócić wyluzowana.
To ten?
O właśnie, to ten obóz, widzisz, chill.
To nie chill, tylko Chili Magedon, czyli super ostry obóz przetrwania. Gwarantujemy, że zrobimy z waszych dzieci totalnych twardzieli.
Natychmiast do sypialni.
Zaczynam żałować, że nie została na tym obozie trochę dłużej.
Co to jest?
No łóżko.
Tak, a ja tu widzę totalny bajzel. Dlaczego nie jest zaścielone?
Przecież jest zaścielone, o co ci chodzi?
Tak? A co to za zagniecenie? Wszystko ma być w kancik i ma być płasko jak na lodowisku.
Co tu się dzieje?
Z tobą też mam do pogadania. A to jest największa zbrodnia.
Na mnie nie patrz, to mama wybierała kafelki w łazience.
Co? Mówię o nieopuszczonej desce sedesowej.
A, sorki, musiałem zapomnieć opuścić.
10 pompek, a jak skończysz, to wyszoruj tym całą łazienkę.
Chyba trochę mi to zajmie. Żonka, słuchaj, może w przyszłym roku nie wysyłajmy jej już na żaden obóz.
Oj, cicho, bo nie mogę się skupić. Ach, dalej trochę krzywo. Oj, Andrzej, rozsypałam przez ciebie cały chrust.
Sorki.
Ach, przed kim uciekasz?
Sara kazała mi upolować rybę za pomocą łuku, ale przez przypadek trafiłem w gniazdo szerszeni.
Co takiego? Dlaczego nie użyłeś wędki?
No bo na obozie przetrwania powiedzieli jej, że prawdziwy survivalowiec używał łuku do łowienia ryb.
Co, naprawdę?
A ty co tutaj robisz?
Mi kazała zbudować szałas i rozpalić ognisko za pomocą suchego patyka i liści.
Przecież wczoraj padało, wszystko jest mokre.
Masz rację, nigdy tego nie rozpalę. Mam tego dość. Pora odzyskać władzę w naszym domu.
Damy jej popalić.
Następnego dnia.
Pobudka!
Spóźniłaś się.
Marsz do salonu.
Dziś nauczymy Cię zakładać działalność gospodarczą.
Aha, masz 15 minut na zaznajomienie się z dokumentami.
Co? Ale po co mi to?
Razem z tatą nauczymy Cię przetrwania w prawdziwym świecie.
Bo wiesz, mała, dzisiaj nie liczy się to, kto zbuduje lepszy szałas, tylko kto się załapie na lepsze oprocentowanie na kredyt w banku.
Pojedziemy na wycieczkę do ZUS-u, do księgowej.
I w najmroczniejsze miejsce.
To znaczy?
Do urzędu skarbowego. I wierz mi, nie będą sprawdzać, jak pościełaś łóżko, ale co pod nim ukrywasz.
Naprawdę mam się tego wszystkiego nauczyć?
To dopiero początek.
Później zrobimy Ci szkolenie z pozyskiwania środków unijnych.
Że co?
No jeszcze z BHP.
A na koniec przygotujesz prezentację i plan biznesowy.
Hej, wróciłem!
Wiktor? Nie wróciłeś za wcześnie? Minął dopiero tydzień, a miałeś tam zostać 2 tygodnie.
Miałem dość sprzątania, chciałem wrócić do domu.
No nic, zostaw walizkę i siadaj. Dowiesz się, czym jest dywersyfikacja portfela inwestycyjnego.
Że co?
Aha, musisz się dowiedzieć, jak działa rynek i jakie są rodzaje instrumentów finansowych.
Wiecie co, to ja jednak wracam na tę kolonię, pa!
Nie zostawiaj mnie z nimi samej!
Odwiozę cię, a ty przygotuj się na prawdziwy obóz przetrwania.
Nie mogę. Akcje, obligacje, fundusze inwestycyjne. Czy naprawdę na tym polega przetrwanie w dzisiejszym świecie? Już wolę budować szałasy w lesie. He? Co to było?
<laughs> Myślę, że to jej da nauczkę.
Oj, na pewno.
A tak swoją drogą, wiesz cokolwiek o tym, co mówiłaś?
Mówisz o obligacjach, oprocentowaniu kredytu, prowadzeniu firmy i tak dalej?
No tak.
Nie mam <laughs> zielonego pojęcia, a ty?
No co ty, ja też nie. Ale liczę na to, że jak ona się nauczy, to nam powie.
Też na to liczę.
Uff, wreszcie skończyłam. Mam tego dość. Jutro wracam do mojej wakacyjnej rutyny sprzed wyjazdu na obóz. Jeśli odcinek Wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę i do zobaczenia w następnym odcinku. Pa! Eka, gatuta, gajajo!
<laughs> Dobra. I wierz mi. <laughs>
Ja już się śmieję.